Cześć, witam Was na kanale Laik Makijażowy. W dzisiejszym filmie zapraszam Was na kolejny test pędzli. Jak już to mogliście zauważyć na moim Instagramie, jeżeli mnie tam oczywiście obserwujecie, jakiś czas temu wrzuciłam zdjęcie z kopcem pędzli, które <laughs> kupiłam na AliExpress. No i teraz będziemy testować właśnie jeden z nich, który jest zapakowany w taką przeuroczą kosmetyczkę, która też, co zaraz zobaczycie oczywiście, jest naprawdę niesamowitym produktem do przewożenia pędzli gdzieś podczas wyjazdów, ale to za chwilkę. No i jeżeli chodzi o ten zestaw pędzli, on kosztuje 75,26. Mamy tutaj 12 sztuk pędzli i generalnie nie są to najtańsze pędzle na AliExpress, natomiast jeżeli te 75 zł podzielicie na 12 pędzli, to tak czy siak wychodzi Wam za jeden pędzel 6,30 około, tak mniej więcej. A weźcie też pod uwagę to, że są tutaj pędzle do twarzy, a pędzle do twarzy bardzo często są trzykrotnie droższe od pędzli do oczu. No i pędzle tej firmy, czyli firmy Anmor, już kiedyś Wam pokazywałam. Tutaj będziecie mieli link do pędzli Anmor, które kiedyś, kiedyś testowałam. A dzisiaj już przechodzimy tutaj do tego, co mamy w środku. I jak możecie zobaczyć, to się otwiera jak piórnik i w środku mamy super sprawę do przewożenia pędzli gdzieś na wyjazdy i tak dalej. Mamy tutaj przegródki na duże pędzle, przegródki na małe pędzle, zabezpieczenie, żeby one się od siebie tutaj nie brudziły, także jak najbardziej na plus, a na plus jest jeszcze bardziej dlatego, ponieważ ja nawet nie wiedziałam, że mi to przyjdzie w kosmetyczce. No i jak możecie zauważyć, pędzle poprzychodziły tutaj do mnie zabezpieczone osłonkami, które oczywiście można sobie zostawić później do suszenia pędzli, natomiast te mniejsze tutaj przyszły zapakowane tylko w folię. No i mamy 4 pędzle do twarzy oraz 8 pędzli do oczu. Ja Wam wszystkie te pędzle będę pokazywała przed użyciem standardowo, tak jak zawsze. Dodam jeszcze tylko jedno odnośnie tej ceny, ponieważ to jest włosie syntetyczne, natomiast bardzo nietypowe. Jeszcze nie spotkałam się z takim włosiem, a jest to włosie syntetyczne, imitujące włosie wiewiórki. Także jestem bardzo ciekawa, jak będzie mi się tym wykonywał makijaż. Jeden pędzel już macałam, ponieważ nie mogłam wytrzymać. I jest to pędzel, którego będę używała do rozświetlacza. Jest on niesamowicie mięciutki, milusi, naprawdę. Powiem Wam, że jeszcze raz przed nagraniem filmu musiałam sprawdzić na aukcji, jakie na pewno jest to włosie, ponieważ ja już sama się pogubiłam, czy to jest syntetyczne i tak dalej. To może na podstawie tego jednego pędzla, którym właśnie będę nakładała rozświetlacz, pokażę Wam ogólnie, jak one wyglądają. No i mamy tutaj srebrne trzonki oraz skówki, które są takie zwężane ku końcowi i tworzą taki jakby troszeczkę kolec. Włosie jest czarne, natomiast nie jest takie jednolite. Mamy tutaj takie właśnie różnokolorowe troszeczkę te włosie, które faktycznie Nawet imituje włosie naturalne. Na trzonkach nie mamy napisanych nazw, nie mamy napisanej firmy ani numerków. O ile numerki nie są aż tak bardzo istotne, jeżeli używacie pędzli tylko u siebie w domu. Raczej te numerki są bardziej pomocne youtuberkom, które chcą pokazać właśnie, którego pędzla akurat w tym momencie używają. Albo też Wam, jeżeli chcecie kupić jeden pędzel i chcecie wiedzieć konkretnie, który numer chcecie. Natomiast tak do użytku domowego, kiedy kupuję zestaw, numerki nie są dla mnie istotne. Natomiast lubię, jeżeli wytłoczona jest nazwa marki, bo to nie dość, że dodaje uroku pędzlom, to dodatkowo po jakimś czasie, jak pędzel bardzo mi się podoba, ja mogę zapomnieć, co to jest za firma i fajnie by było, jakby jednak tutaj gdzieś było wytłoczone Anmor. Po wyjęciu pędzli z kosmetyczki, tak to się tutaj prezentuje. Można tutaj włożyć, jakie tam pędzle chcecie. Oczywiście wydaje mi się, że nawet zmieści tutaj się więcej tych pędzli niż 12 sztuk. Także to jak najbardziej na plus i ta kosmetyczka na pewno mi się przyda. Bazę pod cienie nałożyłam sobie już na powieki. Jest to standardowo u mnie Paint Pot z MAC-a w odcieniu Painterly. Standardowo zabawę z cieniami zacznę od beżowego cienia pod łuki brwiowe, żeby sobie zmatowić tutaj tą okolicę i użyjemy pierwszego pędzelka, który jest taki spłaszczony, ale na końcu taki lekko rozczapieżony, no taki powiedzmy, nie wiem, on byłby też dobry do rozcierania granic właśnie, ale taki dosyć długi jest ten pędzel. Jest taki dosyć sztywnawy, jak możecie zobaczyć, on niby jest rozczapieżony, ale jest taki dosyć sztywny. No w tym zestawie nie ma takiego idealnego dla mnie pędzla właśnie tutaj do nakładania beżowego cienia pod łuki brwiowe. Ja Wam często, gęsto powtarzam właśnie, że ja uwielbiam takie bardzo duże, rozczapieżone, spłaszczone pędzle właśnie tutaj. Ale ten też jak najbardziej idealnie się do tego sprawdza, tylko jest troszkę dla mnie za sztywny do tego jednak. Myślę, że on tutaj lepiej by się sprawdzał nawet do nakładania bazy. Ale jeżeli chodzi o włosie, jest niesamowicie mięciutkie, przyjemne, w ogóle nie kuje. I też warto zaznaczyć, że ono jest takie dosyć sztywne, nie jest aż tak podatne. Często trafiam pędzle z włosia syntetycznego, które są takie zbyt sprężyste, zbyt podatne, za mocno się wyginają. Ja wolę, jak pędzle są troszeczkę sztywniejsze i ten właśnie jest taki sztywniejszy, ale on będzie idealnie rozcierał granice. Tak teraz sobie patrzę tutaj, że jak chmurkę na przykład będziecie chcieli zrobić i tam, nie wiem, nie chce Wam się blendować, ja tak często mam, to później czystym pędzlem właśnie tak sobie zacierać granice, on będzie do tego rewelacyjny. I myślę, że może nawet sobie go do tego wypróbujemy później. No dobra, okolica pod łukiem brwiowym zmatowiona. Teraz zaznaczymy sobie załamanie powieki. Sięgam teraz po taki duży, zaokrąglony, dosyć rozczapieżony pędzelek, który moim zdaniem idealnie sprawdzi się tutaj właśnie do załamania powieki. Ten pędzelek jest już taki miększy niż ten poprzedni, ale w dalszym ciągu, jak możecie widzieć, to włosie nie jest aż takie podatne, jest takie dosyć sztywne. No myślę, że on fajnie może rozcierać cienie. I biorę matowe cienie z palety Affect Naturally Matte i sięgam sobie po ten taki cieplutki odcień. To włosie jest tak milusie, Że ten matowy cień z Affect w ogóle się nie pokruszył w palecie. Te cienie mają to do siebie, że jak wsadzacie w nie pędzle z włosia naturalnego, które jednak są troszeczkę sztywniejsze, no to tutaj ten cień jednak fruwa po całej palecie, a tutaj nie ma żadnego osypu. No kurczę, powiem Wam, ten pędzel jest rewelacyjny. Jest bardzo mięciutki, w sensie taki milusi, nie drapie. Jest taki dosyć sprężysty, ale nie jest zbyt podatny, nie wygina się jakoś super bardzo i bardzo fajnie nakłada cień. Takie pędzle też mają to do siebie, że nie zbierają zbyt dużo pigmentu, dzięki czemu nie nawalicie sobie zbyt dużo cienia na pędzel i tutaj jest też właśnie bardzo dobre to dla osób, które no nie są jakoś tak super mocno ogarnięte z makijażem właśnie, bo nie będzie takiej sytuacji, że nawalicie sobie za dużo cienia na pędzel. Tutaj jak widzicie ja dokładam już drugi raz tego cienia, żeby sobie zbudować tutaj kolor, ale w tym nie ma nic złego, ponieważ ja generalnie wiem, że te cienie są na tyle napigmentowane, że nie potrzeba dokładania, dobierania tego cienia, ale też czasami mam tak, że nawalę go sobie za dużo <laughs> za jednym razem. A tutaj przy takim włosiu nie ma takiej sytuacji właśnie, że nabierzecie tego zbyt wiele. I podejrzewam, że jak będę nakładała bronzer takim pędzlem, to również będę go musiała dokładać kilka razy. No nic, no ma to swoje plusy i minusy. Jeżeli jesteś osobą, która woli pędzel, który zbiera od razu dużo pigmentu, no to nie będą to pędzle dla Ciebie. Ale jeżeli jesteś osobą niezbyt wprawioną w makijażu i tak dalej, to myślę, że tutaj warto się zastanowić nad takim włosiem. Kurczę, ale ten pędzel nie dość, że bardzo fajnie nakłada cień, to też przy okazji ładnie go od razu rozciera. Podoba mi się to. No dobra, cień jest fajnie porozcierany, ale tutaj jeszcze tym poprzednim pędzelkiem chciałabym zobaczyć, jak mi się będzie tutaj jeszcze zacierało granice. No fajnie tym pędzelkiem się też zaciera granice, tylko na nim mam jeszcze troszkę beżowego cienia i on mi pozjadał troszeczkę tego brązu, więc sobie jeszcze tutaj troszkę poprawię. I tutaj mam dwa niby takie same spłaszczone pędzelki. Natomiast ten, który jest bliżej mojego kciuka, jest takim typowym, spłaszczonym, sztywnym pędzelkiem, który będzie idealny do produktów na przykład kremowych, czy do nakładania kleju do brokatów. Natomiast ten obok, ten dalej od kciuka, jest już taki miększy, troszeczkę bardziej rozczapieżony i on moim zdaniem bardziej się sprawdzi do suchych produktów. Także ja sobie sięgam najpierw po ten pędzelek sztywniejszy, zobaczcie. O, on jest taki mocno sztywny, też dosyć mały. Zobaczcie, jak on przy moim oku wygląda. Także tym pędzelkiem nałożymy sobie klej do brokatów. Ten pędzelek też będzie bardzo dobry do odcinania cut crease. On ma bardzo fajny kształt i rozmiar. No i teraz sięgam po ten drugi spłaszczony pędzelek. On jest rozmiarowo właśnie bardzo podobny. Ten pędzelek również jest bardzo przyjemny. Ciężko jest mówić z sensem, I malować jednocześnie oko. Zawsze podziwiałam dziewczyny, które potrafią malować oczy i mówić normalnym tonem, pełne zdania. Ja to tak kurczę nie potrafię. I teraz sięgam po następny pędzelek, który jest dosyć podobny do tego, którym zaznaczałam załamanie powieki. Ten bliżej kciuka to jest ten, którego teraz będę używać. Także jest od niego cieńszy, troszkę krótszy. I tym pędzelkiem spróbuję sobie tutaj przyciemnić zewnętrzny kącik. Dzięki temu, że on jest taki mięciutki, delikatny, to również nie nawalę sobie tego ciemnego cienia zbyt dużo, także tutaj nie będzie to ten zewnętrzny kącik tak super mocno, intensywnie jakoś przyciemniony. Dzięki temu, że takim delikatnym, miękkim pędzelkiem to teraz nakładam sobie tutaj, mogę od razu właśnie taką resztką rozetrzeć. Kurczę, fajne są te pędzle. Ten pędzel jest już troszeczkę sztywniejszy od tego większego, ale też właśnie można nim tutaj ładnie sobie pozacierać granice. I dzięki temu, że jest sztywniejszy, to też tutaj jednak udało mi się wpakować troszeczkę więcej tego cienia. Z tej strony zaraz to też właśnie tutaj sobie poprawię. I w sumie zostały mi tylko trzy pędzle do oczu. Jeden do brwi i dwa takie malutkie, a musimy jeszcze zrobić dolną powiekę. To słuchajcie, biorę teraz taki malutki pędzelek, który z tego co widziałam na stronie teoretycznie jest do ust, ale ja go użyję do oczu. I tym pędzelkiem delikatnie przyciemnię sobie samą linię rzęs. No i w sumie co tu za dużo gadać o tym pędzelku. No jest to taki sztywny, malutki pędzelek do bardziej już takich precyzyjnych prac na powiece. Ja takim pędzelkiem też lubię sobie nakładać klej do brokatów na dolną powiekę w wewnętrznym kąciku, jak chcę właśnie coś tam błyszczącego sobie dać. Także no jeżeli potrzebujecie i używacie takiego pędzelka, no to jak najbardziej spoko. Teraz sięgnę sobie po ten taki malutki, ołówkowy pędzelek. Tym pędzelkiem sobie tak przy samej linii rzęs postaram się przyciemnić dolną powiekę tutaj w zewnętrznym kąciku i później sięgnę po którejś z tych większych pędzli, które wcześniej używałam i tak sobie to bardziej rozchmurzymy. Ten pędzelek również jest niesamowicie przyjemny, w ogóle nie kuje, nie drapie ani nic na dolnej powiece, a wiecie, że moja dolna powieka jest naprawdę bardzo wrażliwa, a tutaj nic mi nie przeszkadza. Biorę ten sam płaski pędzelek, którym nakładałam ten błyszczący cień, sięgam po ten cień, którym zaznaczałam załamanie powieki i spróbuję to wszystko sobie rozchmurzyć. I ten pędzel tak samo kompletnie mnie tutaj nie podrażnia w dolną powiekę. Jest niesamowicie przyjemny, także dla totalnych wrażliwców też jak najbardziej spoko. Powycieram sobie te tyci, co mi się tutaj poosypywało na policzki. I brwi na razie nie będę robiła. Ja lubię robić brwi, jak już mam zrobiony makijaż twarzy, ponieważ ja mam niestety tendencję do brudzenia sobie brwi podkładem i pudrem i tak dalej, także brwi zrobimy sobie praktycznie na sam koniec. To teraz przejdziemy sobie do makijażu twarzy i tutaj będę miała niemałe pole do popisu, ponieważ już nie pamiętam, kiedy nakładałam podkład pędzlem. No i mam tutaj dosyć nietypowy pędzel do podkładu. Generalnie jak go zobaczyłam, no to mi się wydawało, że to będzie pędzel do konturowania na mokro i oczywiście jak najbardziej on do tego również by się sprawdził, ale na stronie z tego co widziałam, on jest rekomendowany do podkładu, więc zobaczymy. Tak się prezentuje ten pędzel z bliska. Jak widzieliście wcześniej, jest spłaszczony, taki dosyć gruby. No ciekawa jestem, jak mi to pójdzie. Takim pędzlem też będzie wygodnie, mi się wydaje, wklepać sobie tutaj korektor pod oczy dzięki temu, że jest spłaszczony. Ja generalnie zawsze gąbeczkami robię takie rzeczy, ale muszę Wam powiedzieć, że ten pędzel jest niesamowicie mięciutki, jest też mocno zbity. Fajnie wydaje mi się, że będzie nim wklepywać podkład. No ale dobra, dosyć teorii, jedziemy z praktyką. I biorę sobie podkład Lorigine, ja ubóstwiam ten podkład, jest przecudowny. Tutaj będziecie mieli test tego podkładu. Nie wiem, czy nie nakładam go za dużo, bo ja jestem przyzwyczajona do tego, że gąbeczka jednak zjada troszeczkę podkładu, a pędzel aż tak bardzo nie będzie go zjadał, więc nie wiem, mam nadzieję, że za dużo go nie nałożyłam. Wyglądam teraz jak biedronka. No i najpierw zaczynam sobie tak rozsmarowując go, ale powiem Wam, że kurczę, nawet rozsmarowując go wcale nie robią mi się jakieś smugi. Kurczę, ej, fajnie on wpracowuje ten podkład. Faktycznie, jak wklepywać zaczynam ten podkład, to takie minimalne kucie czuję. Ładnie ten podkład nawet wygląda, tylko no nałożyłam go za dużo, to już widzę. Oczywiście jest to dosyć mały pędzel, a ja jednak wolę większymi pędzlami pracować. Natomiast jeżeli lubicie małe pędzle, no to myślę, że tutaj byłybyście zadowolone. Ale można też tego pędzla oczywiście używać do konturowania na mokro, nie? Nie no, bardzo ładnie rozprowadza podkład. Zaraz Wam to jeszcze pokażę z bliska. Ten pędzel naprawdę bardzo ładnie nałożył ten podkład. Fakt, że ja nałożyłam troszeczkę za dużo tego podkładu. Ja jednak wolę mieć mniej podkładu na twarzy. No ale zapomniałam o tym, że gąbeczka po prostu zeżera więcej podkładu, więc nałożyłam go mniej więcej tyle, ile bym nałożyła nakładając go gąbeczką. Pędzel, jak widać, tutaj praktycznie w ogóle nie zeżarł nic podkładu. Jest oczywiście ubrudzony, wiadomo, ale praktycznie w ogóle nie zeżarł podkładu. Ja Wam spróbuję rozczapierzyć te włosie. To włosie. I zobaczcie, tutaj w ogóle nie ma podkładu w środku. On praktycznie w ogóle nie wciąga podkładu w siebie. No to spróbujemy też tym pędzlem nałożyć sobie korektor pod oczy. Standardowo biorę takie tyci, nawet troszeczkę mniej Żeby tutaj właśnie nie mieć znowu za dużo. No nie jest to najwygodniejszy pędzel do korektora, ale jak <laughs> najbardziej daje radę. I też bardzo ładnie ten korektor jest rozprowadzony. Teraz mam następny pędzel, który jak widziałam na stronie jest rekomendowany do nakładania pudru. Ja nienawidzę takich pędzli do nakładania pudru, ponieważ on jest zbyt mięciutki. Tym pędzlem za bardzo się chyba nie wklepie pudru, a może? No zaraz zobaczymy. Ale generalnie ja bym najchętniej nim nakładała sobie bronzer, więc no nałożę nim puder, a za chwilkę zobaczymy jeszcze, czy coś jeszcze innego będę nim działać. Dzięki temu, że on jest taki zaostrzony właśnie, to tutaj bardzo fajnie wchodzi w okolice pod oczami. To włosie jest takie dosyć sprężyste, zobaczcie. On nie jest taki bardzo, bardzo mięciutki, w sensie giętki, taki bardzo podatny. To włosie takie nie fruwa tak sobie, jest takie dosyć sprężyste, ale przy okazji jest właśnie takie bardzo przyjemne na skórze, mięciutkie. Kurczę, ciekawe jest to syntetyczne włosie imitujące włosie wiewiórki. No niby da się tym pędzlem wklepać, tak bokiem. Ja wolę takie pędzle sztywniejsze, coś na zasadzie kabuki. A w ogóle to najbardziej puder lubię sobie wpracowywać w skórę gąbeczką, którą nakładałam podkład albo puszkiem. Ale ja myślę, że zaraz jeszcze spróbujemy tym pędzlem nałożyć sobie bronzer. Widzicie tutaj, jak próbuję tak środkiem go wklepywać, to ten pędzel cały się rozczapierza. Trzeba tak bardziej bokiem, jeżeli już. No ale jak najbardziej daje radę, no. No i teoretycznie ja tutaj mam pędzel do konturowania. Jest to taki właśnie tutaj skośny. Ale jeżeli oglądacie mnie od jakiegoś czasu, to wiecie, że ja nienawidzę skośnych pędzli. Nie wiem czemu, ale nie potrafię się nimi posługiwać. Jest mi niewygodnie po prostu. Tak on rozmiarowo wygląda przy mojej twarzy. I tak sobie myślę, że dobra, spróbujemy z jednej strony tym pędzelkiem, a z drugiej strony tamtym, którym nakładałam puder, sobie wykonturować troszeczkę twarz. Sięgam po bronzer Affect G0002 i najpierw tym skośnym pędzelkiem. Ten pędzelek jest tak milusi, że w ogóle go nie czuć na twarzy. Ej, i powiem wam, że kurczę, fajnie się nim nakłada bronzer. Jak nie lubię skośnych pędzelków, tak ten jest kurczę wygodny. Ciekawe. No i ten pędzel oczywiście też nie zbiera zbyt dużo pigmentu, więc nie zrobicie sobie żadnych plam, nie nałożycie zbyt dużo produktu. No ale jeżeli lubicie właśnie mieć od razu tak właśnie więcej nałożone tego pigmentu i później sobie tylko to rozcierać, no to ten pędzelek może was denerwować, bo będziecie musiały bawić się z dokładaniem i dokładaniem, nie? Ale jak dla mnie jak najbardziej spoko. Ja lubię taki dosyć naturalny efekt. I fajnie to wygląda. Prawą stronę mamy zrobioną, to teraz sięgam po ten duży pędzel i nakładamy bronzer po lewej stronie. Takie pędzle właśnie powinny taką chmurką ultra delikatną nakładać bronzer. No, ten pędzel będzie taki bardzo, bardzo delikatny. Jeżeli macie na przykład bardzo mocno napigmentowany bronzer, z którym ciężko Wam się pracuje, no to takim właśnie delikatnym pędzelkiem tutaj sobie będziecie mogły fajną chmurkę nim zrobić.
Bo ja tutaj mam bronzer z Affect, który jest dosyć mocno napigmentowany, ale wcale nie jakoś super bardzo, spokojnie sobie właśnie z nim zawsze daję radę. I jak widać tutaj tym pędzelkiem coś się nakłada, ale tak naprawdę bardzo delikatnie. Więc sięgam z powrotem po ten pędzelek skośny i tutaj sobie dokładam, żeby z obu stron to wyglądało jednak tak samo. No to teraz przedostatni pędzel, a ostatni do twarzy i będziemy nakładać rozświetlacz. I tutaj mam właśnie taki podłużny, jajeczkowaty, mięciutki pędzelek do rozświetlacza. Uuu, kurczę! Powiem Wam, fajny jest ten pędzelek do rozświetlacza. Jest niesamowicie mięciutki, milusi, ale też fajnie zbiera rozświetlacz. Aż za bardzo. No, fajnie dał sobie radę. Troszkę za mocno nawet bym powiedziała. No ale nie no, rozświetlacz fajnie nakłada. No ale jak widzicie, z tej strony nabrałam już mniej tego rozświetlacza i porządnie otrzepałam pędzelek i nałożył ten rozświetlacz właśnie tak jak lubię. Tak naturalniej, bo tutaj to jest za dużo. Że ja sobie to troszeczkę tutaj zetrę palcem. No to ten pędzelek do rozświetlacza jest naprawdę fajny. I teraz sięgam po ostatni pędzelek i będzie to pędzelek do brwi. On jest taki dosyć długi, jak widać, i malutki, więc może być fajny do cieńszych brwi, będzie taki bardziej precyzyjny. W dotyku jest taki gładziutki, sprężysty, sztywny i będę nim nakładać sobie cień dzisiaj. Jakoś tak ostatnio mam fazę i nakładam cienie na brwi. No pędzelek jest fajnie cienki. Tutaj można sobie fajnie ten ogonek wykończyć. Generalnie też jest bardzo przyjemny i w ogóle wszystkie te pędzle są takie mięciutkie, przyjemne. Wykonane są z tego samego włosia, tylko tym się różnią, że jedne są bardziej rozczapieżone, mięciutkie, inne są sztywniejsze, ale generalnie wszystkie są bardzo przyjemne. Nie drapią, nie kują. Może ten do podkładu, jak zaczęłam wklepywać podkład, troszeczkę mnie tam gdzieniegdzie zakuł, ale to tak naprawdę w bardzo minimalnym stopniu. I tak wygląda skończony makijaż wykonany pędzlami z czego to było? Włosia syntetycznego imitującego włosie wiewiórki. I tak jak już mówiłam wcześniej, nie jest to najtańszy zestaw na AliExpress, ponieważ 75 zł za 12 pędzli to wcale nie jest tak mało, ale z drugiej strony jak to sobie podzielić przez 12 pędzli, to wychodzi 6 z groszami za pędzel. No i zobaczcie, 6 z groszami za taki duży pędzel na przykład do twarzy. Także to też warto wziąć pod uwagę. Moim zdaniem wcale to nie jest drogi zestaw i to włosie jest naprawdę bardzo interesujące. I teraz pewnie większość z Was będzie się zastanawiała i część z Was zada mi pytanie, to które pędzle wybrać, to które mam kupić? Nie wiem, ponieważ Tyle już tych pędzli przetestowałam i ja nie potrafię Wam powiedzieć, które są najlepsze, ponieważ każde są inne, każde mają coś, co mi się w nich podoba albo nie podoba. Także najlepiej będzie, jeżeli po prostu obejrzycie sobie moje testy z pędzlami i na podstawie Waszych upodobań po prostu dobierzecie sobie jakieś pędzle do siebie. Ja te pędzle na pewno polecam osobom, które są mega wrażliwcami, lubią pędzle mięciutkie, ale nie takie, które są bardzo sprężyste, takie troszeczkę sztywniejsze. Takim osobom najbardziej polecam te pędzle. Włosie jest niesamowicie gładkie, bardzo dobrze rozciera produkty. Nawet ten pędzel do podkładu bardzo dobrze nałożył podkład, gdzie ja jestem przyzwyczajona do aplikowania podkładu gąbeczką. I zarówno pędzle do twarzy z tego zestawu, jak i pędzle do oczu bardzo dobrze mi się sprawdziły i jak widać udało mi się chyba całkiem spoko makijaż wykonać właśnie tymi pędzelkami. Dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tych pędzlach. Czy miałyście już styczność z takim włosiem właśnie, które imituje włosie wiewiórki? Bo ja chyba pierwszy raz mam do czynienia z takimi pędzlami. Chyba że kiedyś takich używałam, ale o tym nie wiedziałam. Dajcie znać, jak podoba Wam się ten makijaż. No i to by było na tyle w tym filmie. Oczywiście link do tych pędzli znajdziecie w opisie. Dziękuję bardzo, zapraszam ponownie i na razie.